Pozdrowienia z Kamerunu. Jestem w miejscowości Duala. Tak jak z prezesem Kulą żeśmy ustalili, biorę buty, jadę do klubów. W Polsce jak się chce, można nazbierać, co widać już po dwóch, trzech dniach akcji, którą żeśmy z Śląskim Związkiem Piłki Nożnej ruszyli, że można nazbierać już dwieście par butów. Do walizki udało mi się zabrać, no niestety tylko ze trzydzieści czterdzieści par. Tu już żeśmy rozdali ze dwadzieścia oraz koszulki, które prezes Kula przekazał dla chłopaków.
Super les garçons, super. Dombre. Dzień dobry. Dan, dan.
Żeby było jasne, pokażę wam teraz, w jakich warunkach oni trenują i grają. Zobaczcie te boiska. I to nie jedno, bo już byłem na paru, porobię zdjęcia, ale to, co tu jest, to jest standard. Standard, jak chłopaki trenują.
Allez, Schluss. Hallo Schluss. Allez, dzięki.
Dzięki! Dzięki! Dzięki!
Dzięki.